To jest program Newsroom, Małgorzata Walczak, a moim gościem jest Michał Kacewicz, dziennikarz Biełsat T V. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dwa miesiące temu bunt w Rosji. Następnie, dwa miesiące po tym wydarzeniu, katastrofa samolotu, w której ginie Jewgienij Prigożyn. Czy kolejny może być Ramzan Kadyrow?
Nie sądzę. Nie sądzę. Myślę, że Kadyrow jest w pewnym sensie wygranym tej, tej sytuacji. Po pierwsze, ambicje Kadyrowa nie, nie sięgają tak daleko jak ambicje Prigożyna, chociaż osobiście uważam, że Prigożyn nie był tutaj jakby główną postacią tej, tej całej sytuacji z tym tak zwanym buntem, raczej rokoszem, pewną inscenizacją. Natomiast no, Prigożyn był w pewnym sensie instrumentem, który był elementem jakiejś układanki, jakiejś, jakiejś rozgrywki wewnątrz rosyjskiej władzy. Natomiast ambicje Kadyrowa skupiają się głównie na panowaniu w Czeczenii, plus, plus na utrzymywaniu stosunkowo silnej pozycji jak na lidera no, małej, małej, niewielkiej republiki i tak naprawdę bez większego znaczenia dla całości Federacji Rosyjskiej, takiego znaczenia gospodarczego czy też nawet politycznego. Kadyrow natomiast bardzo mocno zabiega o to, żeby jego pozycja na Kaukazie Północnym była mocna, niepodważalna, żeby nikt nie wtrącał się w jego sprawy czeczeńskie, plus o to, żeby miał jakieś wpływy na gospodarcze w Rosji. Znaczy to, to widzieliśmy ostatnio, ponieważ jego, jeden z jego krewnych został prezesem spółki, przejętej spółki od firmy Danone, rosyjskiego Danona, po, po tym jak Danone wycofał się z Rosji. Ta spółka została de facto, można powiedzieć, znacjonalizowana i, i krewny Kadyrowa został prezesem tej spółki. Więc tego typu, powiedzmy, apanarze, czy też jakieś wpływy w gospodarce rosyjskiej, o, o to jest na pewno istotne dla Kadyrowa, ale jego ambicje nie sięgają Kremla. Znaczy tutaj, tutaj na pewno pod tym względem nie jest zagrożeniem w żaden sposób dla Putina, czy też dla rządzącej elity władzy. Kadyrow do pewnego momentu był bliskim sojusznikiem, można powiedzieć, Prigożyna. Znaczy oficja- pokazywał się z Prigożynem, chwalił go i, i vice versa, bo ze strony Prigożyna również padały ciepłe słowa pod adresem Kadyrowa. Obaj panowie współpracowali ze sobą już dość dawno, dlatego że ich relacje nawiązały się w momencie, kiedy zarówno ludzie Kadyrowa, jak i najemnicy Prigożyna działali w Libii w, w, powiedzmy w latach tam szesnaście siedemnaście i później też współpracowali w Syrii, dlatego że Czeczeni, Czeczeni działali w ramach struktur wojskowych rosyjskich w Syrii, podobnie jak najemnicy Prigożyna, więc ta współpraca tutaj była. Na początku wojny, agresji rosyjskiej na Ukrainę również współpracowali ze sobą obie formacje w jakiś sposób, mimo no, wyraźnej niechęci między najemnikami, Wagnerowcami a ludźmi Kadyrowa, jednak ta współpraca gdzieś tam była, ale w pewnym momencie zaczęli się od siebie oddalać. To znaczy Kadyrow zorientował się, że Prigożyn przynajmniej demonstruje tę, tą swoją niechęć wobec Ministerstwa Obrony, wobec armii rosyjskiej i pewnie skalkulował, że to jest dla niego nieopłacalne, że może znaleźć się po drugiej stronie jako no, konkurent, przeciwnik Putina, a to by było dla Kadyrowa niezbyt dobre. I zaczął się troszkę oddalać od Prigożyna. No, takim momentem kulminacyjnym to był właśnie moment tego czerwcowego tak zwanego buntu Prigożyna, w którym Kadyrow jednoznacznie poparł Putina. Zresztą mieliśmy obok tego tak zwanego rajdu z Rostowa nad Donem, rajdu Wagnerowców na Moskwę. I jednocześnie jednostki czeczeńskie, batalion Achmat zmierzał w stronę Rostowa nad Donem po to, żeby właśnie pacyfikować ten bunt. Więc Kadyrow jednoznacznie stanął po stronie Ministerstwa Obrony, po stronie Moskwy i Putina i w tym sensie on nie będzie w najbliższym czasie, jak sądzę, jakimś radykalnym krytykiem poczynań Moskwy, chociażby w Ukrainie.
Chociaż już Moskwę zdarzało mu się krytykować. Mimo wszystko Kadyrow ma wpływy, ma armię. Ta krytyka też się pojawiła, ale teraz dość ciekawą rzecz napisał Kadyrow na swoim telegramie. Zapewniał, że to, co mówią zachodni politolodzy, to jest coś, którzy wieszczą mu rychłą śmierć, to jest zupełnie coś nieprawdziwego, coś właściwie, co go nawet bawi, ale to bardziej pokazuje jego strach, czy taką czystą kalkulację.
A ja myślę, że to jest element takiej, no, powiedzmy, stylistyki Kadyrowa. On, on dość często wypowiada się w takim megalomańskim stylu o własnej osobie, tak jakby był tutaj właściwie drugą osobą po Putinie w Rosji. Jest to oczywiście nieprawda. I tak jak powiedziałem, jego, jego ambicje, jego, jego pozycja są silne na Kaukazie Północnym, są silne w Czeczenii, ale są też w jakimś sposób, w jakiś sposób ograniczone. No, nie jest jakąś tajemnicą, że dość mocno zawsze rywalizował z Yunusem Bekiem Jewkurowem, to jest obecnie wiceminister obrony, a wcześniej lider sąsiadującej z Czeczenią Inguszetii. I, I tam między oboma panami nie ma jakiejś wielkiej przyjaźni, a mimo to Kadyrow musi się z Ministerstwem Obrony porozumiewać, dogadywać. I w najbliższym czasie ta pozycja Kadyrowa będzie o tyle istotna, że jego jednostki, jego, jego jednostki czeczeńskie, ich rola na froncie ukraińskim może wzrosnąć. Znaczy w Czeczenii może być zwiększony pobór chociażby do, do, do wojska, Do wojska, które jest faktycznie prywatną armią Kadyrowa, dlatego że te formacje są pod całkowitą kontrolą tylko i wyłącznie Kadyrowa. One formalnie są w strukturach Gwardii Rosyjskiej czy M S W rosyjskiego, ale faktycznie są pod kontrolą Kadyrowa. Także to jest w zasadzie druga obok Wagnera formacja prywatna w, w Rosji. I jej rola na, w działaniach, ponieważ siłom zbrojnym rosyjskim brakuje wojska i, i muszą no, uzupełniać straty i muszą, muszą już te luki na froncie jakoś uzupełniać, no to te jednostki czeczeńskie, chociaż one oczywiście się pokazały z nie najlepszej strony, dlatego że ponosiły duże straty i więcej tam było takiego P R-u pokazowego, jeśli chodzi o ich siłę, niż faktycznych dokonań, ale y, będą istotne, będą istotne, ponieważ Rosji po prostu brakuje wojska, więc no tutaj w tym sensie ta pozycja Kadyrowa będzie jednak rosła.
Nie będzie tarć między Putinem a Kadyrowem, przynajmniej nie w najbliższym czasie.
Nie sądzę, Kadyrow jest sprytny, on doskonale rozumie y, różnego rodzaju układanki władzy w, w Rosji, w Rosji. Zresztą on jest troszkę z boku tych układanek. O ile Prigożyn rzeczywiście prawdopodobnie wszedł w jakieś walki koterii kremlowskich, to Kadyrow troszkę się trzyma tutaj z boku. Oczywiście ze strony różnych, powiedzmy, koterii w ramach no, układu władzy w Rosji były, były naciski także na Kadyrowa. W ostatnim czasie były takie historie, natomiast no, myślę, że to się teraz jakoś wyrówna, uspokoi i, i Kadyrow nie ma ambicji sięgających Kremla, więc no, w tym sensie nie będzie atakowany przez władze rosyjskie.
To, że Kadyrow zamieszcza na swoim koncie na Telegramie zdjęcie z Putinem, też pokazuje już, za kim stoi, za kim się opowiada, w którym kierunku idzie?
Tak, Kadyr, Putin bardzo dużo zainwestował w Kadyrowa. Zresztą to, to jest historia też, też taka, że Kadyrow doskonale wie, jakie mogą być konsekwencje jakiegoś, powiedzmy, nieposłuszeństwa, nielojalności. No, jego ojciec w końcu zginął w dwa tysiące czwartym roku w, w zamachu w Groznym i y, także no, Kadyrow dobrze wie, czym się może skończyć jakie, jakieś y, wplątywanie się w jakieś awantury sięgające samego Kremla. Putin dużo zainwestował w Kadyrowa, ponieważ Kadyrow jest gwarantem stabil-, stabilności na Kaukazie Północnym, stabilności w Czeczenii samej, a obecnie w tej sytuacji takiego rozchwiania, kiedy w dodatku niektóre formacje czeczeńskie walczą przecież po stronie ukraińskiej, no to to ryzyko jest, jest, rośnie, jest dużo większe, jest pewna destabilizacja, także wywołana mobilizacją w Czeczenii, także tym, że, że, że po prostu wielu Czeczenów ginie na wojnie w Ukrainie. Więc myślę, że Putinowi tym bardziej będzie zależało na tym, żeby w Czeczenii i na całym Kaukazie Północnym panował spokój, a Kadyrow ze swoimi brutalnymi, dyktatorskimi metodami jest póki co dla Putina gwarantem tego spokoju.
Kadyrow wręcz napisał, że jest naczelnym piechurem Rosji i że jego życie nie należy do niego, tylko do wiary, ojczyzny i interesów. Też takie znaczące słowa.
Oczywiście z jego strony jest taka właśnie, no tak jak powiedziałem wcześniej, megalomańska yy, czasami skłonność do podkreślania tej swojej roli, znaczenia i przyjaźni, czy też lojalności wobec Putina. Ale yy, myślę, że na Kremlu wiedzą, że może być dokładnie odwrotnie, to znaczy trzeba cały czas inwestować w, w Kadyrowa, cały czas go wspierać, bo w innym przypadku bardzo szybko te role mogą się odwrócić. Kadyrow ma na tyle silną pozycję autonomiczną w Czeczenii, że gdyby wpadło mu do głowy, żeby się na przykład zbuntować, tak jak Prigożyn, no to Czeczenia będzie taką strefą yy, no właściwie całkowicie poddaną kontroli zbuntowanego lidera i, i bardzo to by, by było niebezpieczne dla całej struktury Federacji Rosyjskiej, a zwłaszcza że dla układanki na Kaukazie Północnym. Więc tutaj myślę, że ten strach na Kremlu przed ewentualnym buntem takiego kogoś jak Kadyrow jest dość duży, ale jednocześnie jest pewność, że kiedy on będzie otrzymywał wsparcie rosyjskie, no Czeczenia jest cały czas przecież potężnie dotowana z budżetu federalnego i będzie Kadyrow otrzymywał pewne strefy wpływów w biznesie rosyjskim, no to, to będzie panował spokój i ta lojalność będzie, krótko mówiąc, kupowana przez Kreml.
Władimir Putin zawsze kształtował swój wizerunek jako takiego bardzo silnego władcy. Strzelanie do tygrysów, uczenie żurawi latania, objazdy po bezdrożach Rosji. Po buncie wielu komentatorów mówiło, że ten wizerunek został nadszarpnięty. Czy on po śmierci Prigożyna został odzyskany?
Myślę, że ten wizerunek zmienił się właściwie już przed, a na pewno po rozpoczęciu agresji na Ukrainę. Putin po prostu się schował, zresztą schował się już dużo wcześniej w czasie pandemii i, i przestał eksponować tą, ten, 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 ten swój taki wizerunek macho, silnego lidera. Po prostu zmieniły się okoliczności. Natomiast myślę, że śmierć Prigożyna oczywiście i, i jego szybkie, w sposób tajny taki i dziwny pochowanie Prigożyna to jest taki element redukowania legendy Prigożyna i w ogóle zwijania tej całej historii z, z obiegu publicznego. Natomiast to nie spowoduje, że Putin zmieni swój charakter, swój, ten, czy też ten swój wizerunek publiczny, dlatego że po prostu Putin w tym momencie przeszedł no, pewną metamorfozę, jest, jest już starszy, rzeczywiście się boi, rzeczywiście ukrywa się w różnych bunkrach i, i mniej eksponuje swój, swoją postać publicznie. A w dodatku nadchodzą, nadchodzi bardzo ciężki, powiedzmy, stres test dla całej administracji, dla całej elity władzy. Przyszłoroczne wybory prezydenckie, niebawem taki mniejszy test, czyli wybory regionalne.
I to jest taki okres, kiedy będą bardzo silne napięcia w elicie władzy w Rosji. I Putin z uwagi na to raczej nie będzie eksponował tego swojego starego wizerunku, raczej będzie się skupiał na tym, żeby panował spokój, żeby nie doszło do takich sytuacji jak ten tak zwany bunt Prigożyna, czy też jakiś, jakiegoś wychylania się niektórych koterii kremlowskich i próby wzmacniania przez nie pozycji.
Czy to, co się wydarzyło, jest też sygnałem dla potencjalnych wrogów Putina, że nie podnosi się ręki na władzę, bo zostanie się ukaranym?
Na pewno jest to tego rodzaju sygnał. Na pewno jest to, to, to też sygnał, że by nie wykorzystywać jednak takich instrumentów jak, jak, jak Wagnerowcy, którzy no jednak zostaną teraz w jakiś sposób rozkawałkowani, ich rola taka polityczna w, zniknie tak naprawdę no wraz z Prigożynem. Jest to tego rodzaju sygnał, ale myślę, że też kremlowska elita doskonale wie, jeszcze czy też wiedziała przed historią z Prigożynem, wiedziała, czym się tego typu sprawy mogą kończyć. Znaczy to, to tam myślę, że nie trzeba było tego demonstrować. Świadomość, że za zamach na autorytet, na monopol władzy w Rosji są takie konsekwencje, czyli potencjalna śmierć i, i, i po prostu, i, a tak nie gorzej niż śmierć, bo też wymazanie z historii, to oni to dobrze wiedzieli, ale po prostu ktoś zaryzykował, wypychając Prigożyna naprzód.
No właśnie, bo powiedział pan na początku naszej rozmowy, że Prigożyn był tylko instrumentem. Skoro był instrumentem, czyli musieli być jacyś główni aktorzy. Czy jeśli oni zdecydują się po raz kolejny doprowadzić do sytuacji, jaka miała miejsce dwa tygodnie temu, to czy wyciągnęli wnioski? To będzie zupełnie inaczej wtedy przeprowadzona, przeprowadzony bunt lub podobna sytuacja i czy w ogóle może do tego dojść?
Jeżeli są ci aktorzy, to oni są w cieniu. Nazwałbym ich bardziej reżyserami niż aktorami. Aktorem był tutaj Prigożyn. Oni są w cieniu. Oni sądzę, że nie osiągnęli swojego planu, nie zrealizowali swojego planu maksimum, ale plan minimum zrealizowali, czyli w jakiś sposób jednak osłabili Putina, wystawili go na trudną sytuację i zasugerowali, że osłabienie jego władzy jest możliwe. On z tej sytuacji na razie, przynajmniej z tego co widzimy, wyszedł, ale faktycznie wobec elity władzy rosyjskiej, bo to jest istotne, nie wobec społeczeństwa, zdanie społeczeństwa ma tu mniejsze znaczenie, wobec elity władzy jednak pokazał, że to państwo nie do końca funkcjonuje sprawnie, znaczy jest możliwe doprowadzenie do takiej sytuacji jak w Rostowie nad Donem, jest możliwe, żeby ktoś taki jak Prigożyn funkcjonował. To jest pewna, pewna sugestia dla tej elity władzy i ci, którzy reżyserowali ten spektakl, w pewnym sensie osiągnęli swój cel i zobaczymy w najbliższym czasie, czy ich pozycja się wzmocni. Nie, trudno ich nazwać, czy to, które to są konkretnie postacie, ale no, wiadomo, że jest parę takich osób, które były, sympatyzowały wcześniej z Prigożynem, miały z nim jakieś powiązania biznesowe czy nawet polityczne. Aleksiej Diumin, gubernator obwodu tulskiego, Dmitrij Mironow, były gubernator jarosławski, obecnie jeden z doradców Putina. To są takie silne postacie polityki trochę w drugim, trzecim szeregu, mało medialne w Polsce, mało znane, natomiast istotne w układance wewnętrznej władzy wokół Kremla, z dużymi ambicjami, ludzie stosunkowo młodzi i oni, czy też inni ludzie z, z szeregów służb specjalnych w przyszłości mogą odgrywać jakąś rolę. Na razie trzymają się w cieniu, nie ponieśli żadnych strat, nie zostali ukarani. Ukarani, ukarany został Prigożyn, ukarani zostali czołowi Wagnerowcy i grupa oficerów, która z nimi współpracowała, bo teraz są prawdopodobnie czyszczeni z, z sił zbrojnych czy też ze służb. Ale są takie osoby, które mają duże ambicje i są tak naprawdę przyszłością autorytarnego systemu władzy, który stworzył Putin. Jeżeli ten system przetrwa, to oni będą odgrywać w najbliższym czasie ważną rolę.
Ten plan maksimum, o którym pan powiedział, on się może jeszcze gdzieś tlić, czy to jest już raczej pogrzebane?
Nie ma chyba instrumentów, by go realizować. Grupa Wagnera jest już rozbita, jeśli chodzi o jej moc taką, no, część jest na Białorusi, część jest w Afryce, część przeszła do, do cywila, czy też w ogóle odeszła z, z samej formacji. Myślę, że to rozkawałkowywanie grupy Wagnera będzie miało w najbliższym czasie miejsce, to będzie pewien proces. Jako formacja nie są już instrumentem, a innych instrumentów nie ma, no chyba że za taki, mówię o instrumentach siłowych, chyba że za taki przyjąć jakiś możliwy bunt w szeregach sił zbrojnych rosyjskich, jak, jak, ale no, na razie na, na to nie wygląda i chyba jeszcze przez jakiś czas nie. To będzie oczywiście bardzo mocno związane z sytuacją na frontach, na froncie ukraińskim.
Prigożyn zginął dwa miesiące po buncie, Putin czekał po prostu na dogodny moment?
Też trudno powiedzieć, czy Putin, być może Putin wydał y, taką sugestię y, jeszcze w czerwcu, natomiast no, ludzie jacyś tam przygotowywali to, jeżeli tak to wyglądało. Y, Więc y, nie wiem, no, tutaj pewne, pewne, pewne symbolika dat też mogła mieć jakieś znaczenie oczywiście, natomiast no, trudno powiedzieć to, jak, jak to było, jeśli chodzi o chronologię tych działań.
Myśli pan, że w miejsce grupy Wagnera powstaną kolejne grupy?
Myślę, że możliwe jest powstanie innych prywatnych formacji, czy też paraprywatnych pod pełną kontrolą już w tym momencie służb specjalnych rosyjskich. Zresztą grupa Wagnera też była pod, w pewnym sensie pod taką kontrolą, tylko tyle, że gdzieś tam się w pewnym sensie to wymknęło. Jest to możliwe i równie możliwe jest to, że grupa Wagnera jako taka przetrwa, ale już rzeczywiście pod, również pod kontrolą Kremla.
A co z obecnością Wagnerowców na Białorusi? Czy, czy śmierć Prigożyna cokolwiek zmieni w sytuacji przy granicy polsko-białoruskiej?
No, w tym momencie trwa, yy, trwa, trwa, trwają różne działania, także ze strony Polski. Mieliśmy ostatnio ze strony Polski, Litwy, Łotwy, Estonii oświadczenie ministrów spraw wewnętrznych, że granica może być zamknięta w przypadku, gdy grupa Wagnera się nie wycofa z Białorusi. Będą, będą prowokacje, będą poważne eskalacje na, na granicy i, i także kryzysu migracyjnego. To jest taka sugestia głównie pod adresem Łukaszenki, żeby on jednak przemyślał to, czy, czy może używać w tej sytuacji obecnej po śmierci Prigożyna Wagnerowców do takich działań. I też myślę, że to jest próba wywarcia nacisku w sytuacji, kiedy Kreml zapewne myśli, co dalej zrobić z tymi ludźmi, no bo oni tam nie mogą przecież wiecznie przebywać. Ich używanie jakby w pełnej liczbie do, do prowokacji na granicy też jest bez sensu, tak? Więc, więc
Część Wagnerowców chyba też zgłasza w tej chwili to, że nie otrzymują pieniędzy, szczególnie ci, którzy są w szpitalach, nie ma tych środków na leczenie. Rodziny o tym zaczynają dość głośno, głośno mówić.
i to jest właśnie kluczowe. Pieniądze są tutaj kluczowe. To, to jednak są ludzie, którzy tam poszli dla, dla pieniędzy, tak? Nawet, nawet ci, którzy byli w jakiś sposób przymuszani do tego, na przykład w więzieniach. E, Więc ten, kto płaci, ten rządzi. Wcześniej płacił Prigożyn, wykorzystując swoje powiązania z, z Ministerstwem Obrony i, z, i, i zarabiając pieniądze chociażby na misjach afrykańskich, syryjskich i ukraińskiej. W tym momencie nie jest jasne, kto tak naprawdę sponsoruje grupę Wagnera. Jeżeli będzie to budżet Federacji Rosyjskiej, no to budżet to Federacja, Federacja Rosyjska siłą rzeczy będzie rządzić grupą Wagnera i to, i to jest dość chyba jasne tutaj.
Bardzo dziękujemy za tę rozmowę. Naszym gościem był Michał Kacewicz, Biełsat T V, a to był program Newsroom.
Dziękuję.